Są takie chwile, w których strach nie krzyczy. Nie pojawia się nagle. Nie ma jednej konkretnej przyczyny. Po prostu jest. Cichy, ciężki, obecny w tle myśli. Strach przed jutrem często nie wygląda jak panika. Częściej przypomina napięcie w ciele, które trudno rozluźnić. Przypomina myśli, które wracają wieczorem. Przypomina pytania bez odpowiedzi. Koniec roku sprzyja takim uczuciom. Z jednej strony chcemy zamknąć to, co było. Z drugiej, nie wiemy, co nas czeka. Nowy rok stoi przed nami jak nieznana droga. I nawet jeśli na zewnątrz wszystko wygląda stabilnie, serce potrafi drżeć w ciszy. Jeśli dziś boisz się jutra, to nie znaczy, że jesteś słaby. To znaczy, że bierzesz życie na poważnie. Że zależy ci na decyzjach, które podejmujesz. Że wiesz, że to, co wybierzesz, ma znaczenie. Ta modlitwa nie ma na celu usunąć strach jednym zdaniem. Ma pomóc ci go nieść w inny sposób. Jezu, dziś przychodzę do Ciebie z moim lękiem o przyszłość. Nie próbuję go ukrywać ani umniejszać. Jest we mnie strach przed decyzjami, które muszę podjąć. Przed konsekwencjami, których nie potrafię przewidzieć. Przed jutrem, które jest nieznane. Czasem boimy się przyszłości, bo już doświadczyliśmy rozczarowania. Bo kiedyś zaufaliśmy i zostaliśmy zranieni. Bo podjęliśmy decyzję w dobrej wierze, a ona przyniosła ból. Te doświadczenia zostawiają ślad. Sprawiają, że kolejne wybory stają się cięższe. Jezu, Ty znasz historię mojego strachu. Wiesz, skąd się wziął. Wiesz, co go karmi. Wiesz, dlaczego czasem trudno mi zaufać. Dziś nie proszę Cię, abyś sprawił, że przestanę się bać natychmiast. Proszę Cię, abyś był ze mną w tym strachu. Strach przed jutrem często dotyczy bardzo konkretnych rzeczy. Pracy, zdrowia, relacji, rodziny, finansów, decyzji, które wydają się zbyt duże jak na moje siły. A czasem dotyczy czegoś bardziej ogólnego, poczucia, że nie wiem, dokąd zmierzam. Jezu, oddaję Ci wszystkie decyzje, które stoją przede mną. Te, które już widzę, i te, które pojawią się niespodziewanie. Oddaję Ci wybory, które mnie paraliżują, bo boję się popełnić błąd. Oddaję Ci odpowiedzialność, która mnie przytłacza.
Oddać decyzję Bogu nie oznacza przestać myśleć ani brać odpowiedzialność. Oznacza uznać, że nie jestem sam. Że moje życie nie zależy wyłącznie od mojej perfekcji. Że nawet jeśli się pomylę, On potrafi prowadzić dalej. Często chcemy mieć pewność przed podjęciem decyzji. Chcemy wiedzieć, że wszystko się ułoży. Chcemy gwarancji. Ale życie rzadko je daje. Wiara nie polega na tym, że nie ma ryzyka. Wiara polega na tym, że ryzyko nie jest ostatnim słowem. Jezu, naucz mnie podejmować decyzje bez obsesyjnej potrzeby kontroli. Naucz mnie rozróżniać to, co naprawdę zależy ode mnie, od tego, co muszę oddać Tobie. Naucz mnie słuchać serca, a nie tylko lęku. Czasem boję się jutra, bo czuję się niewystarczający. Bo widzę swoje ograniczenia. Bo wiem, że nie mam wszystkich odpowiedzi. Ale może właśnie w tym miejscu zaczyna się prawdziwa relacja z Tobą, tam, gdzie kończy się moja iluzja samowystarczalności. Jezu, jeśli przyszłość mnie przeraża, to dlatego, że nie widzę jej tak, jak Ty ją widzisz. Ty jesteś już w moim jutrze. Jesteś w decyzjach, które dopiero podejmę. Jesteś w drogach, które dopiero się otworzą. Jesteś w rozwiązaniach, których jeszcze nie potrafię sobie wyobrazić. Strach często sprawia, że odkładamy decyzje. Stoimy w miejscu, boimy się ruszyć. A czasem strach sprawia, że działamy zbyt szybko, byle tylko przestać czuć napięcie. Obie te postawy mogą oddalić nas od pokoju. Jezu, daj mi mądrość, bym potrafił rozpoznać właściwy moment. Daj mi cierpliwość, bym nie działał tylko pod wpływem lęku. Daj mi odwagę, bym zrobił krok, gdy trzeba, nawet jeśli serce jeszcze drży. Oddając decyzję Bogu, uczymy się innego spojrzenia na przyszłość. Przestajemy widzieć ją jako zagrożenie, a zaczynamy widzieć jako przestrzeń Jego działania. To nie oznacza, że wszystko będzie łatwe. Oznacza, że nic nie będzie pozbawione sensu. Jezu, dziś szczególnie oddaję Ci te decyzje, które dotyczą mojej tożsamości. Kim jestem? Kim się staję? Jaką drogą chcę iść? Jakie wartości chcę wybierać? Jakim człowiekiem chcę być, nawet wtedy, gdy świat pcha w inną stronę? Boję się jutra, bo boję się utraty tego, co znam. Boję się zmian, bo każda zmiana niesie stratę.
Ale czasem to właśnie zmiana jest drogą do życia. Ty to wiesz. Ty widzisz całość. Jezu, jeśli jakaś decyzja ma mnie oczyścić, wzmocnić lub przybliżyć do prawdy, daj mi odwagę ją podjąć. Jeśli jakaś droga prowadzi donikąd, zamknij ją delikatnie, nawet jeśli będzie to trudne. Ufam, że Twoja wola nie niszczy, ale prowadzi. Ten czas końca roku nie musi być czasem wielkich postanowień. Może być czasem prostego aktu zaufania. Jednego zdania wypowiedzianego szczerze: Boże, boję się, ale oddaję Ci to. Jezu, dziś wypowiadam to zdanie. Bez patosu. Bez deklaracji. Z prostotą. Oddaję Ci moje decyzje. Oddaję Ci moje jutro. Oddaję Ci moją przyszłość, nawet jeśli jeszcze nie potrafię jej sobie wyobrazić. Na koniec tej modlitwy chcę zostać jeszcze chwilę w ciszy. Nie po to, by myśleć, ale by oddychać. By pozwolić, aby strach powoli ustępował miejsca zaufaniu. By pamiętać, że nie muszę znać całej drogi, wystarczy jeden krok na raz. Jeśli ta modlitwa pomogła Ci poczuć, że nie jesteś sam w swoich decyzjach, możesz zostać tutaj. Ten kanał jest przestrzenią dla tych, którzy uczą się oddawać Bogu swoje jutro, dzień po dniu. Boję się jutra. Ale dziś wybieram zaufanie.